Hello! Dzisiaj przybywam do Was, słuchajcie, z kilkoma rzeczami, mianowicie czapeczka rewelacyjna z takimi usztywnianymi uszkami, które chronią Was przed wiatrem, z pięknym pomponem, rewelacyjny kolorek, również z rękawiczkami, takimi, gdzie paluszki mamy do komórki, możemy pisać, w kolorku modnej czekolady oraz klasyczny czarny. Polecam Wam gorąco. I słuchajcie, przepiękne szale, mega szerokie, słuchajcie, dwustronne, więc mamy z jednej strony tu jest czarny z beżem, a z drugiej mamy beżowo-czarny, celinka, przepiękny, mięsisty na zimę, cudo, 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 nie chce się z niego wychodzić. Następny kolorek, słuchajcie, to łososiowy, przepiękny odcień również z beżykiem takim ekri jasnym. Piękny kolor i ostatnie, słuchajcie, to jest takie delikatne latte, również z beżem. Piękny kolor dwustronny, słuchajcie, bardzo szerokie na zimę, naprawdę będą idealne. Bardzo, bardzo długie zresztą. Polecam Wam bardzo, bardzo gorąco.